Korzystając ze słonecznej pogody, motocrossowcy postanowili troszeczkę się pościgać, a wszystko w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Chłopaki pokazali, że jeździć to oni potrafią.
Dobrze, że są ludzie, którzy chcieli przyjechać swoimi samochodami, którzy chcą wozić i inne osoby, że te osoby przychodzą, chcą licytować, chcą za to zapłacić. Mi się wydaje, że bardzo dobra sprawa.
Mamy 700 Tajpana.
Główną atrakcją była licytacja przejażdżki z najlepszymi polskimi kierowcami. Chętnych nie brakowało. I nic dziwnego, jazda takimi cackami to to, co tygryski lubią najbardziej. Zwycięzcy cieszyli się jak małe dzieci. A już po chwili obiad podchodził im do gardła. Kierowcy ustawiali się w kolejkach i zachęcali do licytowania. Nie brakowało też innych atrakcji. Można było zasiąść w cudach polskiej motoryzacji i przejechać się nawet najdziwniejszymi pojazdami. Ale prawdziwa bomba czekała na koniec. Gigantyczny monster truck, z którego bez pomocy chłopaka ciężko było wysiąść. Później monstrum zrobiło swoje. Poldek nie miał szans. W międzyczasie wolontariusze nie próżnowali i zbierali kasę aż miło.
Mniej więcej 500 zł, 400, coś takiego.
Niestety na koniec czekał powrót do szarej rzeczywistości, warszawskich korków. Kuba Pachnicki, Sport Superstacja.